Chciałem was zaprosić na serwer podany w opisie. To jest serwer razy trzy. Jak widzicie, serwer już działa, jest aktywny od niecałych dwóch godzin, godziny. Więc serdecznie zapraszam na niego. Możecie sobie pograć ze mną, bo na tym serwerze będę grał. Więc nie przedłużając, zapraszam do oglądania filmu. Nikt tego nie potwierdzi.
No w sumie. Bo jeżeli się okaże, że tak, to i tak już nie wrócisz. Ale rozumiesz, kurwa, pompa snajpa spierdala przed Bambikiem. No dobra, nie przed Bambikiem, bo dostał heada i z łuku po nogach. Tu z łuku strzał obok nas.
No właśnie słyszę. Też jestem niedaleko.
Ululululu. Open the door. Inkwizycja przyszła. Ululululululu. No ktoś tu strzela z łuku. Idę go wyjaśnić.
Ja idę też go szukać.
Po czym się okaże, że to my strzeliliśmy w tym samym momencie i sobie dwie pizdy sprzedaliśmy. Tylko że Seba miał odrodzenie i szybciej, wiesz. Widzę.
Tylko że pompa miał tepa.
A nie, to gruchacz. Dobra. X D to był gruchacz, a ja się przestraszyłem.
Jaki gruchacz?
Nie wiesz, kto to gruchacz?
Nie.
Ja sobie obozowisko, no obok jego chaty ja byłem. On już kurwa jest martwy ogółem.
Akceptuj mnie.
Jesteś w bezpiecznym miejscu?
Tak, teraz jest. Akceptowałeś?
No nie mogę zaakceptować, bo masz jakieś negatywne efekty na sobie.
No teraz.
You don't have... Nie mam tej prośby o T P K.
Teraz.
Już? No nie!
Nie wiem, kurwa, szczerze.
Masz jakieś negatywne efekty na sobie.
Zimno mi.
Nie moja wina.
A kto mi ognisko zajebał?
Ty jesteś przy tamtych lotach, tak?
Już dawno je wziąłem, jestem teraz bliżej kuli.
No to, ej, wróć na hangary, dzbanie.
Kurwa, ognisko se stawiam.
Wychodzę po ciebie. Drewno i ścięgno potrzebujemy, to się rozbudujemy. O, nawet mam te czternaście na obrąga do zasadzenia. Panie, przeżyjemy.
Mówisz?
Pewnie. No taki Janusz, kurwa. No stary, wymisował trzy strzały z pompy i dwa ze snajpy i zaczął uciekać.
Kurwa, ratuj mnie, Seba. Ognisko mi się skończyło.
Jak?
No, nie pytaj.
Drewno wyjąłeś?
Może.
Biegnij w stronę małych hangarów.
No jestem na nich, kurwa, na ulicy.
Przecież widzisz mnie na lewo, tu. O.
Daj mnie tą budę szybko.
A ja ją w craftingu schowałem. Chodź. Dużo H P jeszcze masz?
Pół.
Zdążysz.
Nie, kurwa, nie zdążę. Z tego, co widzę. Kto to, kurwa, strzela?
Nie wiem, właśnie ja, ja go zaraz szczelę, kurwa.
Ja też. Seba.
Mhm.
Nie napierdalaj tego teraz!
Brakło mi jednego! A zrobiłbym ognisko. Rzuć! Szybko! Jedno!
Nie mam. No podnieś mi, idioto, chociaż. Fajnie.
Zajebał mnie też. Hech. A to jest ta pizda! Dobra. Dobrze, że miałem te strzały, kurwa, odłożone.
Akceptuj.
A go już nie ma.
Akceptuj.
On już... On już martwy, kurwa. Dojeżdżam go.
On by pozbierał nas. A raczej chyba... Ta, pozbierał te wartościowe. O, tylko mi szczały z... O ta kurwa! Szczały mi zajebał.
Daj mi tą budę i chatę, cokolwiek, Seba, kurwa.
Czekaj. Zaraz. Znaleźć go muszę. No i gdzie kurwa pizdo uciekasz?
No ty co, widzisz go?
Nie, ale go szukam. A w sumie dawaj mu pod chaty podejdziemy, nie wyjdzie z niej. Chodź.
O Bogu, zdrałeś się.
O, ja bo jestem swoją teraz.
Tak. Daj mi dwadzieścia drewna.
Nie mam, wszystko mi zajebał.
To daj mi trochę strzału.
Masz pod domem.
<laughs> Jak rzucił, kurwa.
Jak to wygląda z twojej perspektywy?
Drzwi otwierane, jakby jakaś rozwodzona para wyrzucała swoje rzeczy. Takie... Czekaj, czekaj, od... zobacz, patrz. Cho- chodź, chodź, pokażę ci. Chodź. Stań tutaj. O tutaj, tak o. Tak o. Tutaj gdzie ja, tutaj gdzie ja.
No. No stary.
I patrz, jak to wyglądało.
X D.
Niedojrzały.
A chuja dojadę w tej chatce. Nie, dobra.
To jest jego?
Ta, bo biegał do niej. On wie, że on już życia nie ma. Ja sy kurwa drewno na skrzynkę teraz robię. Znaczy zbieram. Ile tam trzeba drewna? pięćdziesiąt czy ile?
czterdzieści. A masz kości? W sensie ścięgna? O! To karek ktoś zapierdala.
Co?
Czek, czekaj! Halo! Pojechał dalej.
Co mówiłeś? Co?
To karem ktoś zapierdalał, czy chuj wie jak to się nazywał. No kurwa, krosem.
Kangą? Kangą.
No kangą.
I jak u mnie już full wypas jest.
Mówisz?
Bo się jaram ogółem całą tą sytuacją. Tak naprawdę mi kurwa gorąco jest. Biegłem na dwór jeszcze cieplej.
Jak ty gorący chłopak, Seba.
Kurwa, panie ognisko, proszę zniknąć. Aha, zrespiłem się na respie.
To niezły Seba.
No stary, weź mnie tam tepnij. Bez kapsu na respie zrespiłem. Aha, bo Buda chyba jednorazowo ci odradza.
A ty w swojej budzie zginąłeś?
Tak.
Damn.
Jakie kurwa se totem walne jakby. Ej, masz ten bursztyn jeszcze?
Kurwa, przecież zginąłem.
Aha. To idziemy po bursztyn. To chodź, idziemy na tamtego gnoja. O, moje obrągi zaraz doliżują. Się napierdalam i pójdę na gnoja polować. Ja, no kurwa, do... O, już mogę zebrać, dobra. Kolego, patrz, o tobie też pomyślałem, chodź tu. Czekaj. A nie, ty masz swoje, dobra. To odtąd to moje.
Dobrze, przyjaciel. Ja rozumiem.
Coś napierdalam też. Nie, halo.
Co? Co ty byś chciał?
Żebyś widział przez drzwi, jak ja wpierdalam. Znaczy, gorąco mi, tylko ciapę. No to chodź, idziemy.
Jedziemy. To, to, to jest, wiesz, teraz już jesteśmy uzbrojeni. Nawet mam trzy siekierki, trzy dzidy, łuk i kilo.
Czekaj!
Homa.
Zostawiłem piecyk włączony. Toż to jeszcze, jeszcze dom mi się spali.
Halo. A ty masz piecyk, czy ty masz zwykły kominek? Znaczy, ognisko czy kominek?
Kominek. Ognisko.
Okej, ja tu muszę jeszcze coś zrobić. Mhm. Coś chciałem. Mm. Ej, bo leciałem tutaj, żeby coś zrobić i zapomniałem. Te, sąsiad!
Tak? Nie bij mnie!
No, to teraz co się mówi?
Chuj ci w dupę.
Będziesz mi dalej napierdalał?
Masz, mam czarno-biało.
No to chodź, idziemy.
Nie obraziłem się.
Bo ci spalę chatkę.
Nie spalisz, Michał.
Ta, ja nie spalę?
Dobra, nie próbuj nawet. No, już beze mnie tam stałeś.
Chodź. To, czekaj.
A, ginę z zimna. Seba!
To.
Zimno.
No, mi też za dwie minuty, dzięki, że przypomniałeś.
Zbierz mnie.
No to sobie bym zrobił sam. Proste. To ja ci jednak ten glinę podjebałem na totem.
No właśnie! Masz, gdzie ty jesteś, kurwa, bo czarno-biało mam.
Jedzie ktoś!
Nie denerwuj mnie nawet. Ty kurwa, faktycznie tu siedzi.
Otwieraj chatkę!
No masz, chodź kurwa, chodź wyjdź do mnie.
Masz strzały?
Mam dwanaście.
Wrzuć do, craft, wrzuć do craftinga. Czekaj, podziel się, kurwa. On tu przyjechał.
O kurwa. Kucnij Seba. I schowaj łuk na razie.
Daj szybko sześć strzał do craftinga. Ja odłożę też...
Nie napinaj. Nie napinaj łuku na razie.
Odłożę bursztyn jeden tutaj. Lecimy?
Nie, bo to mój dom, kurwa.
Wypuszczaj dziką kunę. Szybko.
Okej, jeden z nas musi przeżyć, więc ty biegniesz.
No. Mam kłada.
<laughs>
Ej, mam kłada.
O, słyszę, słyszę jak biegnie, słyszę jak biegnie.
Ja go nie potrącę? Mam go, mam! O kurwa, ile żelaza!
Poka.
Mamy na, na trzy totemy!
Nie, nie przejedź mnie, nie przejedź mnie.
<laughs> Czekaj, dawaj do ciebie, bo do ciebie się da wjechać.
Okej.
Szybko! Otwieraj kurwa chatę!
Seba! Trafiaj!
No nie da się!
No prostuj to! Prostuj to! Daj mi to. Kurwa, za mocny silnik.
Ile kamienia w bagażniku, czekaj!
Kurwa, nie da się. Buduj coś na szybko.
Masz młotek? Beton?
Mam młotek. Ja nie mam betonu.
A masz totem? Totem szybko możesz.
Nie, nie, nie mam, nie mam totemu, bo masz całą glinę moją.
A ty masz całe moje drewno.
Dre- Przepraszam, mam sześćdziesiąt drewna tylko.
I jeszcze w craftingu moje.
No to dwadzieścia. No poza tym mój dom otwarty jest, kurwa.
Robi się totem, dobra.
Masz, Seba, młotek, kurwa, na który ciężko pracowałem. Halo.
Już chwila.
Otwórz to, kurwa.
Szybko czekaj, wait. Masz wapień w chacie, czy nie?
Nie mam, cały ty masz.
To żeś, to se kurwa willę jebniemy.
Ej, dawaj, bo słyszę kogoś, kurwa, jeszcze.
Otwieraj, szybko wbijaj.
Czekaj, swój dom muszę zamknąć. Kłada my tu mamy, kurwa, nie wbi...
On jest...
Kto napina łuk?
To ja.
Ej, gości obok nas jest, kurwa.
To chyba jego chata.
E, wychodzi. Samochodem przyjechali, Seba, zamykaj drzwi! Ja spierdalam!
Oj, oj.
Łe! Dogonił mnie! Seba!
Pas jest kurwa zapięty. Drewna nie mam, nie mam gdzie tego pochować. Cały majątek.
No, kurwa, u mnie jest drewno.
Czekaj, i nagle jest taka pizganina, kurwa, flashback.
Łe! Łe! Walnąłem w drzewo! Nie! Wstawaj! Kurwa, zginąłem.
Dobra. Ale mamy dużo materiałów. I ten Seba taki, o, mam kłada, kłada, mam kłada, kłada, kłada.
Ale mamy materiały z niego, tak?
Ile jeszcze?
Akceptuj.
Dobra, jestem w swojej chatce ogółem.
Okej.
Jestem kurwa w niebezpieczeństwie.
Czy, czemu ja wstałem? Moja postać sama z siebie wstaje i, i kuca. O, dzień dobry. Uhuhuhu.
To troszkę tego było. Że mam totem przy sobie. A to totem bym odłożył, ogółem zasięgnę.
To rzuć mi.
Nie, nie. I teraz...
Dobra, wypuść mnie.
Auto! Przejmuję auto. Przejmuję autko. Autko jest nasze już.
Mówisz? A co jeśli ty zginiemy i będzie trzeba biec tutaj?
O! Tu są pierwsze drzwi otwarte, przejmuję chatę. I chowamy się. Wsiadaj do auta!
No, kurde, nie zdążyłem.
Szybko! Mogłeś paliwo wyjąć na przykład.
No, wiem, ale zawahałem się, nie wiem dlaczego w sumie nawet.
Open the door.
Open the door. Hello, my
Hello, my friend.
A dobra, to twój, to twój szałas. Dobra, to ja idę poszukać nam gliny. Znaczy tego, wapnia.
Hello. Znajdziesz wapień, co nie? Jesteśmy uratowani.
Znalazłem.
Ale dużo wapnia.
Okej.
Open the door.
Łe!
It's, it's me, I'm Jesse.
Kłada znalazłem!
Co ty gadasz? A no w sumie tam jeden typo był, co nie?
Zabrali silnik i koła. I klejma.
A, to pokładzie.
A ja zabrałem całą resztę, wpisując Karolem mowę al. Łe! Pizgłem gościa na kładzie. Łe! Pizgnął mnie z pompy. No i chuj, bombki strzelił. Kilof mi zajebał, Seba, uderz go ręką. I chuj, jestem na spawnie.
Dostał głowę! A wiedziałem! O, mamy kolejnego. Co to takiego?